Hejka, z tej strony Deniu, a to jest po raz kolejny Overwatch. Yy, jak widać, mamy letnie igrzyska dwa tysiące dwudziestego, już to jest piąta odsłona tego, tego eventu. I w tej odsłonie bardzo dużo zmienili, bardzo zmienili tryb Futbolucio i w ogóle jest ten remix Futbolucio, na który sobie pójdziemy. Więc yy, do usłyszenia po przerwie. Jesteśmy na stadionie w Pusanie i jak widać mamy tutaj y, ściany. Generalnie na i filary i tak dalej. Y, w normalnej wersji Futbolucio y, jest po prostu płasko. Tyle. No i są dwie piłki, jeszcze od czasu do czasu się pojawia trzecia złota. I to jest generalnie taka piłka nożna. Tylko że fajniejsza. Generalnie już w ogóle wiem, czemu mi tak strasznie dziwnie lagowało podczas live'a. Czekaj, co? Samobój kiedy? Okej. Tutaj nie ma takiej przerwy, kiedy wpadnie gol, więc to jest fajniejsze. I generalnie już wiem, czemu ostatnio na live'ie... O, to jest złota piłka za trzy punkty warta. Aha! Na naszą korzyść, dlatego nie widziałem. Już wiem, dlaczego yy, była stop klatka na ostatnim live'ie z Overwatcha. To dlatego, że po prostu w Overwatcha gra na stu klatkach około, a O B S nagrywa w max sześćdziesięciu. Znaczy się, pewnie jest jakieś tam ustawienie, żeby nagrywać więcej, ale nie znalazłem niczego takiego. Nie. Nie dam ci. Dałeś, dałeś złotą piłkę, to ci zwykłej nie dam. Idź. Generalnie widziałem, jak ktoś się bawi tym trybem i zrobił, że... Yy, u, super. Że złota piłka dawała pięćdziesiąt punktów i po prostu wbijasz złotą piłkę i to masz yy, natychmiastową wygr- wygraną. Ups! Dobrze, że, że ciałem też da się blokować. Bym zrąbał. Generalnie poprzednie Futbolusy nagrywałem też y, jakiś rok temu. Jak ktoś chce, to może sobie zobaczyć. Czekaj, to był samobój? Aha, bo dalej czekam na ten powtórkę, nie? Bra! Właśnie nie nadaje na bramkarza, co? Po co się przyspieszam?
Okej, macie tam złotą piłkę, chłopaki, zróbcie coś z nią. Najlepiej ją tam wbijcie. Dwie złote piłki. Ale ja muszę bronić wszystkich. Wyobraźcie sobie, jakby kiedyś... Mm. Jakby kiedyś tak wyglądał s- sport, nie? Taka by była piłka nożna. Bramkarz trafi? Ej, jak blisko było! I dlatego właśnie nagrywam w trzydziestu klatkach, bo tam wcześniej mia miałem stu i O B S tego nie, nie udźwigał. Okej, wystarczy wbić trzy piłki. Trzy punkty i będzie ten. Wygrany. O, mamy. Teraz tylko muszę utrzymać. Dobra. Wypadł z tym. Fuck. O, udało się! Jest! Pierwszy mecz i wygrana. Zrobimy jeszcze jeden. Ten tryb mi się znacznie bardziej podoba niż oryginalny. Yy, są w ogóle dwie mapy. Tak? I mam nadzieję, że jeszcze trafimy drugą. Więc yy, do zobaczenia w następnym meczyku. Niestety trafiła się znowu ta sama mapa i znowu mnie drali na bramkę. No bo akurat w normalnym futbolu poprzednim, yy, jak no była z, automatyczna zamiana. Tutaj no to jeżeli się reszta drużyny nie spostrzeże, że bramkarz z, wyszedł z bramki, no to nie macie bramkarza. No i jest też możliwe. Jak wyfarmiłem właśnie dwie interwencje. Generalnie też Lucio tutaj ma trochę zmienione zdolności. Yy, bo ult tam cię przyspiesza i zmienia, zmniejsza cooldown yy, tego. U, tylko jedną odrzuciłem. Ledwo. O, chyba ten gość chce się zamienić na bramkę. Może to nie jest taka dobra decyzja. Ta złota. E, to ja może tutaj zostanę. <laughs> Gruby na bramkę, co? Właściwie aż taki gruby nie jestem, nie? Ale no. Ja.
Leć. Wow. I jeszcze w ogóle Lucio ma tutaj... Yy, nie ma tego... Wow! Nie ma tego w normalnym trybie. Yy, że jak wyskoczy i... Tak, kontrol, no to leci od razu w dół. Ale nas dominują teraz. Poprzedni mecz był taki fajny, wyrównany, a tutaj nas... No, jadą. Czekaj, tutaj była piłka? Okej. Bo jak jest przewaga dziesięciu punktów, albo jak dobiją dziesięć punktów, no to yy, jest wygrany. Nie jestem pewien, czy musi być przewaga, czy wystarczy, że wbiją dziesięć. Tylko uwaga na te słupki, bo jak wbiję tam, no to wbiję sobie. Wbiję tam piłkę, to wbiję sobie gola. O. I tych interwencji, wow. Gościu wyszedł z meczu. A dobra. Jeden wygrany, jeden przegrany, perfekcyjnie zbalansowane. <laughs> Ważne, że będzie na odcinek. No i mamy jeszcze zdobyte dwie przy okazji skrzynki, więc sobie otworzymy. Może coś ciekawego wypadnie. Nic. Ale fajna poza na do Zenyatty. I jakiś epic. U. Zagranie. To fajnie. Tak jeszcze na zakończenie chciałbym dodać, że od dzisiaj będę streamować na Twitchu. Link do, link do niego znajdziecie w opisie. Oczywiście jeszcze chciałbym wam pokazać jedno ciekawe zagranie z meczu, które po, potem sobie grałem. Trafiłem dwie bramki stojąc, na, stojąc samemu na bramce.
Ale super! Teraz słychać? Jest gol! Ręka Boga! Wow, co za parada! Gol!
Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dziękuję wam wszystkim do ogląda- za oglądanie. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!